Siemka, z tej strony DżDżejsCubes, a to będzie recenzja kostki Shenshou Aurora na plastiku czarnym. Zacznijmy od budowy kostki, która przypomina Diana Guhonga wersję drugą bez torpedek. Jeżeli by wyjąć torpedki z Diana Guhonga, tak mniej więcej wyglądałby krawędź. Narożnik jest już troszkę bardziej odmienny, ale gdyby narożnik od Diana Guhonga V dwa składał się z jednej części, wyglądałby tak. Ale jak wszyscy wiemy, w Dianie Guhongu narożniki się rozdzielają. Krzyżak, krzyżak wygląda w kostce tak. Dobrze, więc ja złożę kostkę i przejdziemy do kolejnej części recenzji. Kostka jest już złożona, więc przejdziemy do kolejnej części recenzji, czyli testu ścinania zakrętów. Shenshou Aurora bardzo dobrze ścina zakręty, z łatwością radzi sobie z czterdziestoma stopniami, a w ścinaniu odwrotnym również jest bardzo dobra. Ścina mniej więcej tak. A teraz pokażę Wam, jak mniej więcej się rusza. Jak widać, kostka Shenshou Aurora jest bardzo dobrą kostką, a za swoją cenę y, oferuje bardzo dobrą jakość. Na pewno jest bardziej opłacalna od y, poprzedniej wersji, która jest obecnie dwa złote tańsza, ale w porównaniu ruchy, ścinanie zakręty, zakrętów, przepraszam, i innych y, parametrów y, jest bardziej opłacal-, mniej opłacalna w, w przeciwieństwie do Shenshou Aurory. Kostka ta jest chyba teraz jedną z najpopularniejszych kostek wśród początkujących. Ja również polecam ją wszystkim początkującym. W mojej skali ta kostka ma dziewięć na dziesięć, ponieważ mogłaby być le-, lepiej ścinać mini, trochę zakręty, bo jeżeli już przekręcimy o tak, to już nie zetnie. Maksimum czterdzieści pięć stopni. Ścinanie odwrotne jest idealne, tak samo fi-, feeling kostki jest bardzo ładny. A więc ja ją polecam i do zobaczenia w następnym filmiku.